Oto serce, które tak bardzo umiłowało ludzi, a w zamian za to otrzymuje wzgardę i zapomnienie. Ty przynajmniej staraj się mi zadośćuczynić, o ile to będzie w twojej mocy, za ich niewdzięczność.
Czerwiec miesiącem czci Najświętszego Serca Pana Jezusa. Adorujmy Najświętszy Sakrament. Wynagradzajmy Panu Jezusowi za grzechy nasze i całego świata. A teraz posłuchaj prawdziwych historii życia dzieci, które uwierzyły i kochały Pana Jezusa do końca. Poznaj Dominika Savio.
Dopóki nie staniecie się jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego.
Rozdział dwudziesty szósty. Ojciec Dominika, patrząc na to, cośmy wyżej opisali i widząc, że skłonił głowę, jakby chciał chwilkę odpocząć, myślał istotnie, że syn znowu się zdrzemnął. Przez kilka chwil zostawił go przeto w takim położeniu. Po chwili jednak odezwał się do niego i wtedy zauważył, że on już jest nieżywy. Trudno sobie wyobrazić, jaka żałość ogarnęła rodziców z powodu straty kochanego syna, który prócz niewinności i pobożności posiadał miłą powierzchowność i inne zalety, potęgujące miłość rodzicielską. W oratorium wyczekiwaliśmy z upragnieniem wiadomości o naszym kochanym towarzyszu i przyjacielu. Aż oto nagle otrzymaliśmy od jego ojca list, tak się zaczynający. Ze łzami w oczach oznajmiam księdzu dobrodziejowi najboleśniejszą nowinę. Mój drogi syn Dominik, a księdza dobrodzieja wychowanek, jak biała lilia, jak Alojzy Gonzaga, oddał Bogu ducha wczoraj wieczorem, dziewiątego marca po otrzymaniu świętych sakramentów i błogosławieństwa papieskiego.
Ta smutna wiadomość dotknęła jego towarzyszy bardzo boleśnie. Jeden opłakiwał stratę przyjaciela i wiernego doradcy. Inny narzekał, że stracił wzór prawdziwej pobożności. Niektórzy poszli do kościoła modlić się o spokój jego duszy. Lecz większa część mówiła między sobą: on był świętym, teraz cieszy się już w niebie. Inni polecali mu się jako pośrednikowi u Boga. Każdy starał się posiąść jakiś przedmiot, który kiedyś do niego należał. Ksiądz profesor Picco po otrzymaniu tej wiadomości niezmiernie się zasmucił. Skoro się tylko zgromadzili jego uczniowie, głęboko wzruszony podzielił się z nimi tą bolesną nowiną następującymi słowami. Drodzy chłopcy, nie upłynęło jeszcze wiele czasu od dnia, kiedy mówiąc do was przypadkowo o znikomości życia ludzkiego, zaznaczyłem, że często śmierć nie oszczędza nawet waszego młodocianego wieku. Jako przykład przytoczyłem wam młodzieńca, Leona Hochisa, który przed dwoma laty w tym samym czasie uczęszczał do tej szkoły. Siedział tu wśród was i słuchał mnie, jako wy obecnie, pełen życia i sił. Pojechał on do domu rodzinnego, a po kilku dniach pożegnał się z tym światem, opłakiwany przez kolegów i rodziców. Gdy tu wspominałem o tym bolesnym wypadku, nie przypuszczałem nigdy, że i w tym roku spotka nas podobny smutek z powodu straty drugiego z moich obecnych uczniów. Tak, moi drodzy, przynoszę wam bolesną wiadomość. Śmierć wydarła wczoraj życie jednemu z waszych najcnotliwszych towarzyszy, dobremu młodziankowi, Dominikowi Savio. Z pewnością przypominacie sobie, jak w ostatnich dniach, gdy jeszcze chodził do szkoły, widoczne były na nim ślady strasznej gorączki, która już zwiastowała ciężką chorobę. Stąd nikt się z nas nie zdziwił, gdy usłyszał, że Dominik musiał przerwać naukę. Aby się lepiej wyleczyć z tej choroby, a także przewidując już bliski swój koniec, co wyraźnie powiedział jednemu z nas, poszedł za radą lekarzy i przełożonych i wrócił do swoich rodziców.
Choroba jego wzmogła się tam w nadzwyczajny sposób i po czterech dniach oddał Stwórcy niewinną swą duszę. Czytałem wczoraj list, w którym niepocieszony ojciec donosił o tym smutnym wypadku dyrektorowi oratorium. I w swojej prostocie nakreślił obraz świątobliwej śmierci tego aniołka. Obraz, który mnie do łez wzruszył. I nie mógł tata Dominika znaleźć odpowiedniejszych wyrazów na pochwałę ukochanego syna, jak mianując go drugim Alojzym Gonzagą. Tak dla jego świętości życia, jak i dla zupełnego poddania się wyrokom Bożym przy śmierci. Zapewniam was, że czuję prawdziwy żal, że młodzieniec ten tak krótko uczęszczał do tej szkoły, że w tym krótkim czasie jego wątłe zdrowie nie pozwoliło mi go bliżej poznać i częściej z nim obcować, jak to jest możliwe w klasie tak licznej. Pozostawiam zatem jego przełożonym, żeby wam opowiedzieli, jak święte były jego uczucia, jak żarliwą modlitwa i pobożność. Pozostawiam jego towarzyszom i przyjaciołom, którzy się codziennie z nim spotykali i na poufałej stopie z nim żyli, żeby wam opowiedzieli, jaką była jego skromność w ubraniu i noszeniu się, jaką uwaga była w czasie nauki. Pozostawiam jego rodzicom, żeby wam powiedzieli, jakie było jego posłuszeństwo, jego uszanowanie, jego pilność. I cóż wam mogę o nim przypomnieć, czego by już każdy z was nie widział? Chyba to tylko, że zawsze był wzorowy, tak co do ułożenia swej osoby, jak i w spokojnym zachowaniu się w szkole. Był pilny i staranny w spełnianiu wszystkich swych obowiązków i z wielką uwagą słuchał moich wykładów. Słuchał tak, że byłbym szczęśliwy, gdyby każdy z was wziął go sobie za wzór do naśladowania. Zanim jego wiek i nauki pozwoliły mu uczęszczać do naszej szkoły, należał przez trzy lata do tych wychowanków, którzy mają przytułek i pobierają nauki w oratorium świętego Franciszka Salezego. Słyszałem wtedy bardzo często, jak dyrektor tego oratorium wspominał o nim jak o jednym z najlepszych i najcnotliwszych młodzieńców swego zakładu.
Wielki był jego zapał do nauki i zadziwiający uczynił postęp w niższych klasach gimnazjalnych tak, że żywo pragnąłem mieć go w gronie swych uczniów, a potem patrzeć na błogie owoce jego niepospolitych zdolności. I nim go dostałem do tej klasy, oznajmiłem niektórym uczniom, że wkrótce będą mieli rywala, z którym chlubą będzie pójść w zawody nie tylko w nauce, ale także i w cnocie. Zwiedzając często oratorium i widząc w Dominiku taki anielski wyraz twarzy, który sami podziwialiście, patrząc na te jego niewinne spojrzenia, nie można było go nie pokochać i nie uwielbiać. Nie zawiódł pięknych nadziei, jakie w nim pokładałem, zwłaszcza w bieżącym roku szkolnym, gdy począł uczęszczać do mojej klasy. Do was się odwołuję, młodzieńcy kochani, którzyście byli świadkami jego skupienia, jego uwagi i korzystania z czasu nie tylko wtedy, gdy go do tego obowiązek nawoływał, ale także w ten czas, kiedy to wielu chłopców, aczkolwiek pilnych i grzecznych, nie robi sobie skrupułów zmarnowania czasu. Pytam się was, którzyście złączeni z nim węzłem koleżeńskim, byli jego towarzyszami nie tylko w szkole, ale także poza nią. Czyście widzieli, żeby kiedykolwiek popełnił coś, co by świadczyło, że lekceważył sobie jakiś obowiązek? Zdaje mi się, że go jeszcze widzę, jak z właściwą sobie skromnością wstępuje do klasy, zajmuje swoje miejsce, jak cały czas przed rozpoczęciem lekcji nie rozgląda się niepotrzebnie na wszystkie strony, jak to zwykli czynić jego rówieśnicy, ale powtarza sobie lekcje, czyni notatki lub zajmuje się jakimś pożytecznym czytaniem. A z jaką uwagą i chciwością słucha i chwyta wprost moje słowa. Nie dziw przeto, że pomimo wątłego zdrowia i młodych lat odnosił ze swoich zdolności nauk wielkie korzyści. Dowodem tego był sam fakt, że w tak licznej klasie, gdzie jest tylu chłopców obdarzonych niepospolitymi zdolnościami, Dominik, chociaż już nosił w sobie zarodek choroby, która go zmuszała do częstych nieobecności, a w końcu wtrąciła go do grobu, tak dzielnie się trzymał w naukach, iż zawsze należał do uczniów najlepszych.
Jedna rzecz wzbudzała we mnie szczególniejszy podziw i zwracała na niego moją uwagę, mianowicie jego zjednoczenie z Bogiem na modlitwie, gdzie jego serce przepełniało się niebiańskimi uczuciami i świętą żarliwością. A rzecz to zwyczajna nawet u młodzieńców mniej roztargnionych, że porwani naturalną krewkością i rozproszeniem myśli, tak zwykłym w waszym gwarnym życiu młodzieńczym, nie zwracają najmniejszej uwagi na znaczenie odmawianych modlitw, lecz modlą się bez zastanowienia się i uczucia. I modlitwa ich polega na prostym poruszaniu warg i wymawianiu wyrazów. Otóż jeżeli to roztargnienie tak jest powszechne u młodzieży, że trudno im o skupienie nawet w modlitwie codziennej, którą zanoszą do Boga w ciszy kościelnej lub w samotności własnego pokoiku, o ileż trudniej, i wy sami, kochani młodzieńcy, wiecie to najlepiej, zachować skupienie podczas tych modlitw, które zwykle się odmawia przed i po lekcjach. W ten czas to właśnie mogłem podziwiać pobożność naszego Dominika i zjednoczenie duszy jego z Bogiem. Ileż razy przypatrywałem mu się, gdy był zatopiony w modlitwie z oczami zwróconymi w niebo, które miało stać się wnet jego mieszkaniem. Ile razy widziałem, jak skupiał swe myśli i uczucia, jak je przedkładał Panu Jezusowi i Najświętszej swojej Matce. A z wezbranej piersi jego ulatywały serdeczne westchnienia. I te święte uczucia i pragnienia, drodzy młodzieńcy, ożywiały wszelkie jego zamysły, uświęcały każdy jego czyn, każde słowo i kierowały całe jego życie tylko ku większej czci i chwale Boga. O szczęśliwi ci młodzieńcy, którzy się takimi zasadami przejmują. Stworzą sobie raj w tym życiu i w przyszłym. Uszczęśliwią rodziców, którzy ich wychowali, nauczycieli, którzy ich wykształcili i wszystkie inne osoby, którym ich dobro leżało na sercu. Kochani chłopcy, życie to dar bardzo cenny, którego nam Bóg użyczył jako środka do gromadzenia zasług na niebo. Wszystkie więc nasze sprawy powinny być takie, żeby je śmiało można ofiarować najwyższemu dawcy, jak to właśnie czynił nasz Dominik.
Lecz cóż powiemy o takim młodzieńcu, który żyje bez pamięci na cel swój ostateczny, który nie znajduje ani chwilki czasu, aby ofiarować swe uczucia Bogu i zapalić się ku Niemu najgorętszą miłością. Cóż powiemy o takim młodzieńcu, który wszelkimi siłami oddala od siebie podobne uczucia, zwalcza je, tłumi, gdy przemocą prawie chcą jego serce opanować. Proszę was, zastanówcie się cośkolwiek nad świętym życiem waszego towarzysza Dominika, nad świętą jego śmiercią, nad jego losem godnym pozazdroszczenia. Bo jak możemy ufać, zażywa już z pewnością niebieskich rozkoszy. A potem, zwracając myśl swą na siebie samych, zapytajcie się, czego wam jeszcze brakuje, aby mu dorównać. I jakimi chcielibyście być, gdyby was Bóg tak jak Jego powołał do siebie i zażądał ścisłego rachunku z każdego najmniejszego uczynku. Przeprowadziwszy zaś to porównanie, przekonacie się, że wielka jest różnica między nim a wami. Weźcie go więc sobie za wzór, naśladujcie te chrześcijańskie cnoty. Przygotujcie duszę swoją, aby była tak jak jego czysta i bez skazy w oczach Boga. Oby każdy z was mógł z taką jak Dominik wesołością na twarzy i z uśmiechem na ustach odpowiadać Bogu wtedy, gdy prędzej czy później powołany zostanie przed Jego sprawiedliwy trybunał. Kończę zaś tymi słowami. Jeśli odtąd zauważę znaczne polepszenie w postępowaniu swych wychowanków, jeżeli zobaczę, że są pilniejsi w spełnianiu swych obowiązków, bardziej przejęci ważnością życia prawdziwie pobożnego, będę to uważał za owoc dobrego przykładu danego nam przez naszego Dominika i za łaskę wyjednaną nam jego modlitwami w nagrodę za to, że przez pewien czas byliście mu towarzyszami, a ja nauczycielem. Tak przedstawił ksiądz profesor Picco swoim uczniom głębokie i bolesne wrażenie, jakiego doznał na wieść o śmierci miłego wychowanka, Dominika Savio.
Zaczerpnięte treści pochodzą z dziełka Życiorys Dominika Savio, napisanego przez świętego Jana Bosko. Poznaj prawdziwe historie dzieci, które składały Panu Jezusowi ofiarę ze swojego życia. Wersję książkową oraz audiobooki serii Młodzi Przyjaciele Jezusa nabędziesz na stronie na jej głowie kropka p l.